Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Mirek z tej strony, ósmy odcinek Sekiro Shadows Die Twice. Zapraszam do oglądania kontynuacji moich przygód w japońskich klimatach Dark Soulsów. Generalnie w ostatnim odcinku zaciąłem się na uzbrojonym rycerzu, który jest tam na górze tego szczytu. Ma dosyć mocny pancerz. Nie jestem w tym momencie za bardzo w stanie się przez niego przebić. Ale postanowiłem zrobić sobie troszkę taki mały backtracking i nadrobić te rzeczy, które gdzieś tam po drodze się wydarzyły, a do których jakoś nigdy wcześniej nie wracałem, więc na chwileczkę jednak nie kontynuuję tej przygody, tylko za chwileczkę ruszę do poprzednich terytoriów, ale to jeszcze za momencik, bo widzę, że jest jakiś dziwny problem z Steamem i się muszę upewnić, czy rzeczywiście wszystko dobrze działa. Sekundka, zaraz wracam.
Okej, widzę, że raczej wszystko jest ok. Jakieś tylko delikatne przyspieszenie programu, więc wracam do posążku. Zjednocz się z Buddą i lecę najpierw do początku. Zaniedbana świątynia. W zaniedbanej świątyni chcę sprawdzić, czy nie mam przypadkiem jakiejś opcji z rzeźbiarzem i Emą. A nie, Emy tutaj już nie ma, przepraszam. Mi się wydawało, że mam jakiś jeden tool nowy i nie jestem pewien.
お前さん。
Pokaż protezę, zamontuj protezę. O właśnie, mglisty kruk. Ostatnio tą 3-stopniową pagodę zwiedziłem. Udało mi się ją spałaszować. Zabiłem jednego ninja, więc spoko. Hajsów nie ma. Bida. Nie fajnie, nie polecam.
ではな、また。
Dobra. No to do tego kupca na razie nie podejdę, bo nie mam z czym. Co dalej? Dalej potencjalnie chciałbym właśnie zobaczyć. Generalnie dałem cynk kolesiowi o soli, więc jeśli dałem cynk o soli, to czy koleś teraz rzeczywiście może sprzedawać więcej rzeczy? To jest Podzamcze? Tak, to jest Podzamcze. Shiny. To jest ten? Tak, to jest ten mur Podzamcza. Więc zobaczmy, czy faktycznie coś tutaj ciekawego będzie. O właśnie, u tego pana.
旦那旦那、聞いてくだせえ。塩が高く売れたんでさ。おかげでまあ、銭もたんまり、仕入れもがっつり。ささ、新しい品もありやす。買っていってくだせえ。
Ha, czyli jednak rzeczywiście jest więcej rzeczy. Ma cukierki, cukierki, ciężkie sakwy. Uuu. Uuu. Koleś ma zajebiście fajne rzeczy do craftingu i jest chyba nielimitowane z tego co widzę. Nie tak drogo. To są te rzeczy, które wykorzystuję, jak dobrze pamiętam, przy rozwoju tej rękawicy u rzeźbiarza. Ulepszanie rękawicy. Dobrze, dobrze. Przyda się. Dobra, to jest jedna rzecz.
あ あ、旦那。
飽きないの。
さすが。どうも最近この木に乗じりゃ、そこで旦那にお願い。
なんだ。
戦場あさりのための、それが欲しいんでさ。戦場には、ありゃ宝の山だ。あされば、槍も太刀も鎧兜も戦支度となりゃ、武具。
どういった人で。
そうですね。戦場あさり、でかくて力のあるやつを一つお願いしやす。
Duży i masywny. Ja to już raz słyszałem. U Dojuna. Duży i masywny. Tak, żeby mógł dużo nosić. Git. Złom żelazny. Zajebisty lód wpadł od niego. Myślałem, że takie rzeczy to są dosyć unikatowe. A jednak nie. Dobra. Nie ma tego kolesia. To lecę tutaj. No kurczę, nie tak, nie tak, nie tak, zmaściłem. Bardzo zmaściłem. Wstyd mi troszkę. Kurczę, pograłem chwileczkę w Mortal Shella i widać, że mi troszkę skill opadł. Muszę to nadrobić. Znaczy nie, żeby ten skill był jakiś wyborny i wybitny, ale odrobinkę lepszy. Dobra, co chciałem zrobić? Generalnie zapomniałem ostatnio, jak tam się dostać i chcę zaryzykować, czy przypadkiem tutaj, wchodząc do tej świątyni, nie znajdę czegoś, co mnie zaintryguje i zaciekawi i pozwoli mi przejść do tamtej sekcji, która była zablokowana wcześniej. A w międzyczasie, czy ty da się wyskoczyć? Chyba nie. No to trudno. Tam mam chyba skoczyć, tak.
I dobrze, wspiąłem się, mam Kanji. Teraz pytanie za 100 punktów. Jak tam się dostać? Nie chcę schodzić tam. Tam jest dół, który mnie nie interesuje. Ja szukam czegoś, co by mogło mnie... O właśnie, ja szukam tam przejścia na tą górę. Jak tam się dostać na tą górę? Było drzewo, ale to drzewo jest niedostępne z tej strony. Muszę to jakoś wyskoczyć. Do góry? Poproszę. No nie. No nie, ja się tutaj boję, ja tutaj nie chcę tego. To może generalnie jest jednak jakiś inny. Ostatni posążek użyty, poproszę. Czy stąd jestem w stanie coś dostać się jakoś? Bo to jest ten rewir. Tu jest to drzewko. To jest ognisko. A mnie interesuje, żeby wyjść. Nie, to mnie interesuje tutaj. A tam jest chyba jakieś wyjście. Tutaj wyjście to jest jedna półka skalna, druga półka skalna, trzecia półka skalna, drzewo, wyjście tutaj i tutaj pewnie jest połączenie z... Aha, no dobra. No trudno, ryzyk fizyk, jak to mówią. To powtórka z rozrywki. Ja jeszcze sobie przy okazji tego... Jezus Maria. Za szybko go zabiłem, nawet nie zdążył wykorzystać swojej włóczni. Przepraszam, nie powinienem tak.
Kurczę, ale mam obawę, że wchodzenie do tej jamy może się skończyć bardzo, bardzo źle. Za chwilę się przekonamy, ale mam obawy, jak to mówią. Tu jest to drzewo, tu jest ta półka skalna. Tam na pewno wejście da, skoro jest taka zabudowa, ale... O, jak się zmienia kamerka, oświetlenie, wszystko. Shit. To coś jak wielkie taro z ognistym mieczem, który świeci się na niebiesko zamiast na czerwono. Nie zachęca. Ale tutaj jest coś. O i właśnie to chyba to, czego szukałem. To mój kawałek szczęścia w tym bezludziu. Tak, mamy to. Jest, dobra. No, wreszcie. I nadrobiłem. O jest. Pięknie. Pięknie. Super. Nie wiem, czy ta odtrutka mi się zwróci, po co tutaj przyszedłem, no ale dobra. Ale to jest chyba było przejście, co nie? Pamiętam, że tam jest chyba. Dobra, czy coś jeszcze tutaj generalnie zostawili twórcy? Jakieś znajdźki, jakieś ciekawostki, jakieś złoto. Dziwne, teoretycznie ono było cały czas zatrute. Nie zniknęła ta ikonka. A, jest. Tutaj to jest to, tutaj jest to. A tutaj odtrutka. No i super, czyli przynajmniej zwróciła się do boska tratwa. Super. Czyli dobra, jestem o boską tratwę do przodu. Siema, Tunson. Witaj. Dzień dobry, dzień dobry. No